Dzień dobry, nazywam się Joanna Rzońca i na co dzień pracuję z młodzieżą licealną oraz z nauczycielami jako doradca metodyczny w Małopolskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Dzisiaj tematyka hejtu. Na pewno znasz to pojęcie, na pewno spotykasz się z hejtem w swojej codzienności, bo hejt dotyka wielu nastolatków. Być może jesteś ofiarą jakichś, jakichś hejterskich komentarzy, być może jesteś ich twórcą, a być może i jednym, i drugim. Jeżeli hejt nie dotknął Cię bezpośrednio, to zapewne czy to Twoje rodzeństwo, czy to Twoi znajomi spotkali się jednak z tym zjawiskiem. Co to właściwie jest hejt? Bo od tego może powinniśmy zacząć. To jest taka nazwa, która obejmuje wszelkie wypowiedzi, komentarze, które pojawiają się w sieci, które mają e, charakter, e, charakter e, takiego negatywnego, negatywnego komentarza skierowanego do innych osób. To mogą być komentarze takie pełne nienawiści, a mogą one być takie soft hejtem, czyli no tak nie do końca wiemy, czy, czy dana treść jest po prostu aż tak obraźliwa, czy też mieści się w granicach krytyki po prostu innej osoby. Taki sposób komunikowania jest po prostu dosyć częsty u nastolatków i czasami trudno jest wyłapać granicę pomiędzy jakimś takim dogryzaniem sobie, ale jeszcze dosyć takim bezpiecznym, a kiedy przekroczymy tę granicę i kiedy, kiedy to już jest hejt. Hejt niesie ze sobą dużo zagrożeń. Pierwszym z takich zagrożeń jest taki negatywny wpływ, jaki mają te wypowiedzi, krzywdzące wypowiedzi na osobę, która jest ich adresatem. Taka osoba czuje się po prostu bardzo zraniona. Wierz mi, słowa mogą ranić jak noże. I chociaż ten hejt rozgrywa się w świecie wirtualnym, to jego skutki i to, jak odczuwa, tak, dana osoba, jego, jego skutki są bardzo, bardzo rzeczywiste, bardzo realne, wręcz takie fizyczne.
Hejt wywołuje też podziały między ludźmi. Hejt sprawia też, że w sieci zaczyna panować taka negatywna atmosfera. Brak zaufania, ale też takie wykluczenie niektórych osób, wykluczenie i, i taka, taka utrata pozytywnych interakcji z innymi osobami. Jak można reagować na hejt? Jak można mu zapobiegać? Po pierwsze, y, ważne jest to, żeby sobie zdawać sprawę, że właśnie słowa ranią. I być też takim wyczulonym w momencie, kiedy na przykład jesteś świadkiem takich wypowiedzi hejterskich, żeby reagować, żeby zgłaszać. Możesz zawsze zgłosić to zaufanemu dorosłemu, osobie, z którą masz właśnie dobry kontakt, to może być rodzic, ktoś inny z rodziny, to może być jakiś nauczyciel. I dobrze jest zgłaszać, nawet jeżeli ten hejt nie dotyka ciebie, ale twoją koleżankę, kolegę, być może rodzeństwo, zgłoś to, bo y, może mieć to naprawdę negatywne skutki, jeżeli y, dorośli się o tym nie dowiedzą. Co jeszcze można zrobić? Pamiętaj zawsze, że sieć, internet nie zapomina i wcale nie jest aż tak anonimowy, jak można by sądzić. Więc pamiętaj o tym, że ponosisz odpowiedzialność za to, co publikujesz w sieci. Dobrze, żeby to były treści wartościowe, żeby to były treści, które są pełne życzliwości dla innych. Jeżeli jesteś w złym stanie emocjonalnym, jesteś na przykład um, po jakimś wydarzeniu, które cię zdenerwowało, poczekaj, aż opadną emocje i dopiero później publikuj wypowiedź. Jeżeli na gorąco będziesz publikować e, takie komentarze, które są wynikiem twoich silnych emocji, takich e, trudnych emocji, to może się okazać, e, że właśnie kogoś e, ranisz. Także pamiętaj o tym, żeby właśnie tak na chłodno e, poczekać i opublikować treść dopiero jak ten spokój do ciebie wróci. Co jest też dobrze wprowadzić? Jeżeli publikujesz coś w sieci, to ja przygotowałam taką mm, antyhejterską listę kontrolną. I dobrze jest, zanim naciśniesz Enter, tak, zanim naciśniesz, naciśniesz publikuj, to zastanów się tak, czy Twój komentarz jest na temat, tak, te, tego na przykład, co zostało wcześniej opublikowane przez e, Twoich znajomych, koleżanki, kolegów, czy wnosi wartość, tak, do tej rozmowy, którą toczycie.
Czy zastanów się też, czy stosujesz zwroty, które są kulturalne albo przynajmniej neutralne, tak? Czyli takie, które nie powinny kogoś obrazić. Zastanów się też, czy bez problemu możesz powtórzyć te słowa do tej osoby, tak, do której je kierujesz, twarzą w twarz. Jeżeli masz wątpliwości, to znaczy, że być może coś w tych treściach, które chcesz opublikować, jest no, nie do końca jednak bezpieczne. Zastanów się, czy taki komentarz jak twój byłby w porządku, gdybyś, gdyby właśnie on był skierowany do ciebie. Jak ty się będziesz czuł, jeżeli ktoś takie słowa skieruje do ciebie? Zastanów się. Zastanów się też, czy taki komentarz byłby w porządku, gdyby był skierowany do twojego przyjaciela, do twojej przyjaciółki, brata, siostry. I to jest taka lista kontrolna, którą warto mieć w pamięci. Za każdym razem, kiedy włączasz się w jakąś dyskusję w sieci, czy publikujesz właśnie treści. Czy to filmy, czy to komentarze, czy to piszesz coś na przykład na blogu. To buduje taką pozytywną atmosferę w sieci i, i sprawia, że wszyscy możemy czuć się bezpieczni a, i dzielimy się po prostu swoimi zainteresowaniami i takimi wartościowymi treściami.